Cześć, tu Piotr i witam w kolejnym odcinku naszej serii Disciples dwa i jak widzicie, dostajemy aż pięćset pięćdziesiąt sztuk złota na turę, co jest niezłą sumą. Szkoda, że nie mamy jej po co wykorzystać. Raczej na co wykorzystać. I tak, y, po, po, pozwoliłem sobie skończyć turę i jak widzicie, tutaj zostały użyte smoki. Uuu, straszne smoki czar. Okej. Okay. Jak pewnie pamiętacie, ostatnio skończyliśmy w miarę ciekawym momencie, bo mieliśmy dojść do ołtarza, przed którym mieliśmy złożyć coś tam, coś tam, coś tam. Teraz tak, ty, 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 tu postawisz rózgę, na drodze się nie da, ale obok tak. Ty, ty i ty. Tu nie ma przejścia, ale tutaj jest mana kamieni. Idź tam. O matko. Najszybszą drogę znajdź. Ty, tu będzie trzeba pójść kiedyś. O, to jest sklep ciekawy. Za pieniądze handlujesz wszystkim, a tutaj najemnik. Ciekawy, co tam znajdę. Może smoki. Nie wiem, ty gdzieś sobie tam uciekaj.
W imię bogini losu.
A Miecek... Dobra, zobaczmy, co, się, co tu się stanie. Pa, pa, pa. Stójcie i słuchajcie, czeka was wielkie zadanie. Jakie są wasze plany? To jest hell. Jeśli chcecie uwolnić magię krasnoludów i w ten sposób powalić wroga, wkroczcie na południową wyspę, czyli chyba tą. Jeśli pragniecie pokonać żmija mocą wojowników, mocą, którą bogowie ofiarowali klanom, wkroczcie na północną wyspę, czyli chyba tę. Jeżeli, jeśli pragniecie dzięki mocy Wotana bronić się przed ciemnością ogarniającą wasze królestwo, wkroczcie na środkową wyspę. I teraz będzie można pójść do tych ołtarzy i sobie do nich pójść. I teraz, prawdę mówiąc, nie pamiętam, co robi która wyspa. Ja bardzo chcę sprawdzić wszystkie, więc yy, zrobię krótkie cięcie i wam szybko powiem. Na południowej wyspie dostajemy czary. Zew przodka, który mamy. Błogosławieństwo Wotana, które jest słabe. I tyle. Tak, musimy przeciwstawić się zagrożeniu. W końcu krasnoludy nie są tchórzami, ale czemu nas tak doświadczasz? Nierozsądnie jest przyjmować taką postawę. Istnieją też inne zobowiązania, ale to nieistotne. Wybór został dokonany, wciąż jeszcze mogę wam pomóc, weźcie tę zbroję. I to jest zbroja. Pierścień. czterdzieści procent obrażeń więcej i inicjatywa dwadzieścia pięć procent, to jest jedyny sensowny, jedyna sensowna rzecz do wybrania. Są też inni przodkowie, których można wzbudzić, by pomogli Wotanowi. Udajcie się do nich, są tutaj. W tym ołtarzu i w tym ołtarzu. I prawdę mówiąc, nie wiem, co jest na środkowej wyspie, bo na środkowej wyspie nie dał mi nic poza pokazaniem mi ołtarzów. A na południowej, jak pewnie pamiętacie, były czary, które mamy lub są bezużyteczne, yy, których też nie bierzemy i także pokazał nam tamtych przodków. I udamy się do nich.
Zdecydowanie. Nie jestem pewien co do tego ołtarza, ale prawdopodobnie też tam coś znajdziemy. To jest posąg klanów, a tu jest z kolei posąg też. Dobra. Myślałem, że to ołtarz, też jest posąg, tak. Dobra, teraz sobie założymy pierścień wieków. Tu, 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 zamiast ciebie, bo nie jesteśmy już potrzebni. Naprawdę teraz bijemy na tyle dużo, że bijemy dużo, po prostu. A ty dajesz mi pancerz. Mamy inicjatywę. sześćdziesiąt jeden. Bez czarów. Dobra, jaszczuroludzie.
Na chwałę klanów!
Jaszczoludzie. Źle mówię. I teraz wzmacniamy Mietka. Dmuchamy Mietkiem. I jest wyczyszczony. I właśnie to, właśnie tak powinien wyglądać dobry bohater mag. Stoi z przodu, tankuje i jeszcze zabija wszystko na hita, zanim wszyscy się ruszą. <laughs> Na tym polega Disciples.
W imię przodków!
Nie no, wiadomo, że to trzeba strasznie dużo expić, żeby takie coś osiągnąć. Yy... Ej, udaj się tu. Prawdopodobnie mogę to zrobić jakimkolwiek, matko, bohaterem. To chwilę potrwa, ale to nic nie szkodzi. Mamy czas.
No już! No już! W imię przodków! Oczywiście! Jestem zajęty!
Dobra, to już wszystko. Yy, teraz ty, ten Bob, będzie się ścigał z tym panem.
Terefery.
Matko, będą tak biegać w kółko i zajmować sobie te miasta. A przy okazji wstąpimy tutaj. No to zobaczycie, jaki będzie skutek tego. Ja chyba pamiętam. Chyba. Chyba. <laughs> Zobaczymy, co tam będzie. Nie jestem pewien, jeśli ktoś, ktoś z was wie coś na tej środkowej wyspie takiego szczególnego, to niech mi powie. Bo też y, na południowej i północnej, o, zabrałeś skarb, było tak, że użył się ten czar odsłaniający, a na środkowej tak, jako że miałem to już widoczność, tak jakby się zrobił kawałek mgły wojny tutaj. Na ten posąg. I nie wiem dokładnie, dokładnie co to miało znaczyć. Walka? Walka, niestety.
Oczywiście.
Ale to nic nie szkodzi, to jest słaba walka. Przepraszam za to krótkie cięcie. O, co to było? <laughs> Ktoś gwizdał. Dobra. Yy, leczymy naszych dzielnych wojowników i biegniemy dalej.
Terefery.
Nie ma ani chwili do stracenia. Że są chwile do stracenia. Kurczę, ty mi przeszkadzasz, przez ciebie nie mogę przejść. Tak to bym doszedł tutaj do tego miejsca. Tędy bym nie przechodził, tylko tędy, co by mi nie zabrało tyle ruchu. No, prawdopodobnie bym przeszedł.
No już!
Dobra. Ty dojdź do tego miasta już do końca i stój w nim turę.
Oczywiście!
Ty idź sobie, tu nie ma żadnych złóż, tu jest złoto, ale tu jest miasto, tu jest dużo miast, wiem. Chcę to zdobyć, bo to może być z tym jakiś event związany, albo jakieś artefakty, czy coś innego. No wszystko zdobędę, wiecie, no, mamy czas.
Tak?
Ty. Ty biegłeś tu. Zdecydowanie biegłeś tu. Bo ta mana kamieni jest nam trochę potrzebna.
Tak jest.
Ty, złodziejaszku, idź tu.
A ty, Mieteczku, zbierz ten skarb. O, super. Tutaj użyjemy przyzwania, bo się da. Tylko trzeba jakieś opracować najtańsze. Niestety. Jeśli będę za bardzo tym spamował, to nie będzie zbyt miło. No ale trudno. Czego się nie robi dla niewalczenia. <laughs> Zaraz, to się normalnie nie da się. No to jest y, ziemi. Ziemi, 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 ziemi. Ziemi nikt nie używa, to jest problem. Nawet nie ma smoka, który bije ziemią, co nie? Matko. jedenaście tur, ale to było tak y, maksymalno, o dwanaście tur. To tak dość szybko. Nie, no dobra, nie jest szybko. Hura. Dobra, teraz tak. Mietek. Idź tu.
Na chwałę klanu!
Dobra. To wygląda tak, jakby ono za każdym razem level upował, bo jak jest level up, to nie ma sen, to nie ma nic tam, żadnego expa. Wow, wow! Pierścień siły, to jest dobre, całkiem. Mech. Znaczy, pięćdziesiąt pancerza mi wystarczy. A to nie jest tak dużo obrażeń znowu. O. Bezużyteczne. Powiedzmy sobie tak. Może jakieś lepsze potki założę. Aha. Kurde, ale tego co dużo mam. Czacha. Ej, no wiecie co? To jest lepsze do obrony niż czacha. To mi daje sustain większy. Znaczy daje mi sustain jakikolwiek. W sensie mogę się leczyć w walkach. Nie muszę się martwić o życie. Pancerz sprawia, że mniej obrywam, a to sprawia, że w ogóle mogę nie obrywać, bo się leczę. Więc to chyba jest trochę lepsze, nieprawdacie? Ojej, ojej, ojej. Chyba tak się nie mówi, prawda? Mówi się nieprawdaż, ale o czymś takim jak nieprawdacie to nie słyszałem jeszcze. Smoki, oczywiście. To trudno. O, będziesz walczył? Nie. Dziwne. Może pewnie chce pobiec po tamtego miasta, chociaż ma tutaj tuż obok siebie inne. O. Nie, to nie jest zbyt przydatne.
Na chwałę
Kurde, to może jednak to. <laughs> Muszę zawalczyć ze wszystkimi, skoro mogą taki lód mieć. U. No, a muszę przeprowadzać się walki sam, bo widać, że Mietek jest za głupi.
Tak?
No ale zaraz będę tylko Mietkiem się ruszał, prawda? Jak już wszystko tutaj wybiję, więc... Ewentualnie tym Bobem od czasu do czasu, żeby jakiegoś nowego bohatera ściągnąć. Też na szybko przechodzę, bo szczerze mówiąc, nie żebym chciał skończyć tę kampanię, tylko że nie chcę, żeby te, chcę, żeby... Nie żeby były pełne nudnych walk, żeby nie były pełne nudnych walk te odcinki, tylko takie dynamiczne w miarę.
To prze przeprowadzę sam, żeby jak największe straty mu zrobić, jak najgorsze straty. Na pewno trzeba ciebie ubić szybko. O, ładnie, ładnie, ładnie podciągnąłeś piąteczkę. Uuu, Bob, to ci się nie zdarzało. Teraz ty. Ła, kusznik, no po prostu rewelacja. Bo też podciągnął piąteczkę. Ty już nie musiałeś. No i zostałeś, wojowniku, ty sam. Mam jeszcze dwóch kuszników, pierwszy trafił pięknie. I on miał tu skarb jakiś. Nie wiem po co to wszystkie. Znaczy to pewnie na smoki, tylko mówię ten eliksir ziemi, skoro nie ma ziemnego smoka. Więc po co?
Tak?
Może zielony smok miał być w planach smokiem ziemi. To miałoby sens, bo wtedy po co dwa smoki ogniste są, a nie ma żadnego od ziemi? Prawda? Bo tak to na każdy żywioł jest jeden smok.
Tak jest.
Poza orężem. No, Nidok może, może być ten podciągnięty pod smok. Chociaż nie, no nie o to chodzi, to nie o to chodzi w Disciples. Nie, nie o takie smoki mi chodzi. To jest bardziej żmij. Znaczy, no smok to jest jakiś żmij gad. Czy coś, ale ustalmy, że to nie jest smok, że smok to musi się nazywać kolor smok. Tylko to są smoki. <laughs> Kolorowe. Kolorowe ludki. Dobra, y, ja ich będę teraz jakoś tutaj... Dobra, tobą zaraz się ruszymy. Najpierw Mietek, to co najbardziej fascynujące, czyli zbieranie skarbów. <laughs> Wow! Tysiąc złota. Zawalczymy już ze wszystkim. Już powiedzmy sobie, że to nie jest aż taki straszny jakiś ból zrobić to. No, czerwony mieczyk teraz ogarnąłem, że ma czerwony mieczyk, czyli piętnasty lub więcej level. O matko, ty jesteś słaby. Dobra, mamy jeszcze tego. Dobrze. Powinien zabić, on bije mu... On, nie, pięć za mało. Jeszcze pięć za mało. Ale przynajmniej w Mietka bije, to on jest tam odporny. Odporny. No, już nie tak bardzo, bo zdjąłem mu bransoletkę, ale jest... I dzięki temu też chętnie go biją, prawda? To, to same korzyści. Chętnie, bo go biją, a się jeszcze leczy z tego, że go biją. Same korzyści, naprawdę, z tego, że zmieniłem mu te artefakty. No nawet, nawet Gundulf potwierdza, że oczywiście, że same, same te... Dobra, i teraz ty jak? Ty tutaj pójdź. Góry zostały osłonięte i od razu zdobyliśmy za ten teren. Nie wiem, po co ten smok był w takim razie. Myślałem, że on chroni tutaj tego miejsca, jednak nie, to po prostu... Dobra, nieważne, potem zabiję się go, bo może coś tam mieć. Ty, prawdę mówiąc, stój sobie.
Oczywiście.
Tu jakieś złoże jeszcze mamy. To jest to złoto, które zdobędziemy. Tu nic, tutaj jest nasze, nasze, nasze. Tutaj nie nasze. Tu, tu możesz biec. Sześć tur. <laughs> Nie wiem, tam pewnie tego nie przeczyszczę, dopóki Mietkiem nie przyjdę.
W imię przodków.
Ty biegnij tutaj. Jeszcze dwie turki.
Tak jest.
Ty idź się zabij.
I to wszystko. Pięknie. Kolejna tura. Jak widzicie, idziemy jak burza, chociaż bohaterów mamy od groma. Dobra, surowce. Ty idź tam gdzieś. No, będę się gdzieś tam nie będę się ruszał. Czemu nie? Teraz tak, Mietek. Najbliżej jest ta syrenka chyba, czy ty? No pójdę na syrenkę, potem tam zejdziemy bliżej, bardziej do dołu. Aha, tutaj jest ten już nie działające, ale tak.
Na chwałę klanów!
Wydarzenie, które musiało zostać jak jakby zaktywowane, czy coś, dlatego Mietek stanął w miejscu. O matko, ale słaby jesteś, proszę. Yy, oni mają ochronę. Nie, nie mają żadnych ochron przed wodą, prawda? No dobrze. A syrenka ma? O, dwa obrażenia są małe, ale i tak podciągnął trzy, więc nieźle. Nie, nie ma. Nie, to było w sumie za dobre, bo woda nie jest zbyt rzadkim, że... Nie, no, nieważne.
Oczywiście!
Yy, niech... Oho, stanie się już coś. Oho. Nareszcie przybyliście, przy... Potrzebowałem, potrzebowałem was, by przetrwać tę straszliwą niemoc. Ach, Wotan czeka. Zanim odejdę, muszę wam podziękować. Oto księga wiedzy tajemnej, dzięki niemu zyskacie, dzięki niemu zyskacie nowe umiejętności w dziedzinie magii. Wow! Nie po to tu przyszedłem, ale... Nidok zniknął, Nidok się pojawił. Niedobrze, żmij jest wciąż zbyt silny, bez trudu dziesiątkuje armię Iron Hill. Właśnie, no dobra, zaraz. Nie został nawet zraniony, gdybyśmy tylko mieli większą armię, moglibyśmy zgnieść potwora samą liczbą. Zróbmy tak, jak radziły walkirie, to niezbyt daleko od kaplicy, może to twoja jedyna szansa. Nidok się z z zniknął i pojawił się silniejszy, czyli... E, jak to się mówi? E, jest teraz słabszy. Pojawił się słabszy, mam na myśli. I po każdej kaplicy się będzie robił coraz słabszy. I właśnie ktoś w komentarzu bardzo fajnie zauważył. O, od razu druga kapliczka. No to potem dopiero. Dobra. Dziękuję, bracia. Wotan czeka na moją pomoc, ale zbliża się koniec Ragnaroku. Zdobywamy teren. Wotan pragnie, żebyście to wzięli. To pomoże wam w walce. Ne? E? Nie bardzo. O! Żmij się ruszył, zniknął, pojawił. Dostaliśmy wiadomość z Iron Hill. Wygląda na to, że żmij słabnie. Zabij wielkiego żmija Nidoga. Nowe zadanie to jest... Aha, więc mamy nowe zadanie. Eee... Dobra, przepraszam za cięcie. Mamy nowe zadanie, więc jest to całkiem niezły moment na skończenie odcinka. <laughs> Eee, tylko jeszcze się prze, przeruszę, przeruszę, poruszę się tymi wszystkimi jednostkami.
Oczywiście!
Zaraz zdobędziemy tutaj źródełko many. Moglibyśmy po prostu zdobyć to miasto, ale nie, lepiej zdobyć manę. No, poruszyliśmy się wszystkimi bohaterami, zdobyliśmy, osłabiliśmy żmija chyba maksymalnie. Nie wiem, czy ta trzecia kapliczka będzie działać, a więc myślę, że to całkiem, że to całkiem niezły moment, aby zakończyć ten odcinek. Więc wszystko już, cześć!